Witam Was, moi drodzy, po raz szósty w chronologii wydarzeń trylogii Diablo. W poprzednim odcinku skończyliśmy na uwolnieniu Baala z grobowca pod kanionem Maga. Dziś zajmiemy się pozostałą częścią Diablo 2, czyli pogonią bohaterów za piekielnymi braćmi. Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy już. Po pokonaniu Duriela bohaterowie ruszyli w dalszą drogę. Tym razem skierowali się do Kurast, do świątyni Zakarum, pod którą pogrzebany został Mefisto. Na miejscu okazuje się, że Pan Nienawiści zdążył już spaczyć cały kościół i zawładnąć ze swojego więzienia całym miastem. Grupa przedziera się więc przez dżunglę, pokonując demony i wyznawców Zakarum, którzy stanęli im na drodze. W świątyni natykają się jedynie na Mefisto. Po ciężkiej walce bohaterom udaje się zamknąć go z powrotem w kamieniu dusz, a następnie przechodzą oni przez bramę, która prowadzi ich na granicę samego piekła. Z portalu wychodzą w twierdzy Pandemonium, ostatnim bastionie niebios w walce z piekłem, skąd ruszają niemal na samobójczą misję dogonienia i powstrzymania Diablo. Tym razem swą mądrością oprócz Deckarda Caina służy im również Archanioł Tyrael, który przez rozkazy Rady Angiris nie może samodzielnie ruszyć, by stawić czoła złu. Podczas swojej krucjaty bohaterowie wyświadczają Tyraelowi przysługę i uwalniają duszę anioła Izuala, pojmanego i torturowanego przez piekło tak długo, aż oszalał i przeszedł na stronę piekła. Niestety zdążył również wyjawić bardzo wiele tajemnic, które zostały mu powierzone. Diablo również zostaje pokonany w sanktuarium chaosu, a jego kamień duszy zniszczony później w piekielnej kuźni. Sama wojna wydaje się wygrana i przez następny rok panuje względny spokój aż do powrotu ostatniego z braci, Baala, który zebrawszy siły atakuje górę Arreat, miejsce ukrycia kamienia światła, dającego możliwość wpływania na ludzi. Broniący kamienia barbarzyńcy długo dają opór sił najeźdźcy. Jednak ich wysiłki spełzają na niczym, ponieważ Baal zebrał naprawdę nieprzebrane zastępy demonów przed tym atakiem. Przybyłej na miejsce grupie bohaterów udaje się co prawda pokonać Baala i przedrzeć się przez te tabuny demonów, ale przybywają za późno. Spaczony przez demona kamień zostaje następnie zniszczony przez Tyraela, a skutków tego czynu nikt w owym czasie nie potrafił jeszcze przewidzieć. Po tym fakcie kamienie dusz Mefisto i Baala zostają ukryte. W innej części świata imperator Hakan I przenosi stolicę Kedżystanu z Kurast do Kaldeum, które staje się najpotężniejszym miastem w całym sanktuarium. Wiara Zakarum popada w zapomnienie, gdy zostaje ujawniona demoniczna interwencja w szeregach jej hierarchów. Druga wojna z piekłem zostaje tym samym zakończona. Grupa bohaterów, która pokonała Trójcę, rozpierzcha się i w większości poluje na pozostałe przy życiu demony. Jednak o okresie między 1265 a 1285 rokiem więcej dowiemy się dopiero po premierze Diablo Immortal na urządzeniach mobilnych. I tą grę możecie lubić lub nie, ale jej wydarzenia będą jak najbardziej kanoniczne i gdy tylko dowiemy się więcej o jej fabule, uwzględnię je w dodatkowym filmie. A teraz zakończmy ten odcinek właśnie w tym miejscu, a następny zaczniemy rokiem 1285, gdy po 20 latach względnego spokoju na ziemię spada gwiazda. I ja za wasz dzisiejszy czas bardzo serdecznie dziękuję i już zapraszam na część siódmą, która pojawi się jak zwykle już niebawem. I jak zwykle proszę o łapki w górę, komentarze, a nowych widzów bardzo też proszę o zostawienie subika, zaznaczenie dzwoneczka. Zaglądajcie również na naszego Twitcha, twitch.tv/maiku.pl, gdzie gramy obecnie w Red Dead Online. Bardzo lubię tą grę. I codziennie wieczorkiem będziemy sobie troszeczkę pozwalali na poszalenie na Dzikim Zachodzie. Ja za waszą uwagę jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa.